Julian Tuwim, Słoń Trąbalski. Był sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoń na karty na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego! Nikt nie odpowiada, nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bombek. Córeczce po prostu na imię Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem, może kto z panów wie, czego chciałem. Błąka się krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha, potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski. Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek. I chlust go wodą sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No chciałem. Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem.